Cześć, witam serdecznie w Kulturze Polskiej Graczy. Tutaj powtóreczkę nadesłał Nektunt 2 z PBP, ale to nie będzie random, tylko twierdza. PBP kontra Czad 2. Na początku nie zanosiło się na coś strasznego. Znaczy może nie będzie aż tak straszne, ale troszeczkę chamskie zachowanie graczy z Czad 2. A dlaczego? Już się zaczyna. Nobody czy nabady, ktoś tam napisał angielski, ciężki język. Już trzeba komuś wypomnieć coś. Oczywiście nie każdy uczy się angielskiego. Są i ludzie, którzy uczą się niemieckiego. English is easy, bro. Siem i tak dalej, wszystko fajnie, tak jakoś, no. Macie jakiś dobrych graczy w klanie? Do pacierza, a nie granie. No właśnie, do pacierza, a nie granie. Ech. Jednak do wszystkiego można się przyczepić i bez sensu napisać. To samo mogłoby się tyczyć Czad 2 do pacierza. No i
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał. Radiooperator trafiony!
tutaj z PBP grają bardzo ostrożnie, ale muszę znowu wyciszyć, bo znowu mi się... Nie wiem dlaczego, cały czas ustawienia mi wskakują na 47, mogę zrobić to tak. A przy kolejnym uruchomieniu gry i tak będzie na 47. Grają ostrożnie, przypuszczam, że no mieli na przeciwnej stronie lepszych graczy. Nie wiem, nie mam XVM, a nie używam tego dziadostwa. Więc nie mogę się wypowiedzieć w tym temacie. No i co?
Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Wiadomo, że na CW czy na twierdzę każdy ma jakieś tam swoje strategie i chodzi o to, żeby wygrać, prawda? No, ale tutaj również będzie znowuż narzekanie, bo kamperzy, bo kampią, kampers, ratatata.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ale jak ktoś wyjeżdża i ginie, czy coś mu się nie udaje, to znowu jest wyzwanie od nobów. Czyli takie typowe w tych czasach życie internetowe i przyczepianie się do byle kurwa czego. Tak źle i tak niedobrze jest. Prawdziwi Polacy tak nie kampią. O właśnie. No. Ale wy macie artę, ktoś tam opisał. A Nektunt.
Tym go nie pokonamy.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
No i właśnie, arta.
To musiał poczuć.
No i tutaj ktoś z Golda, poważnie. No pewnie mu chodziło, że do 50-100, nie? No bo 50 to jest cholernie miękki, a strzelanie z Golda.
To musiał poczuć.
No, stać mnie. Mnie również. Campers, poważnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No właśnie. Chujowa riposta. Nie umiecie grać? Dobre było, chłopaki.
Cel namierzony! Cel poza zasięgiem.
Ja potrafię strzelać bez golda. Już ktoś nam napisał. Kto nie umie, ten się chowa. Lub używa golda i wali z golda. Japa pomidory. Do dziury noby. No właśnie. Ach, te kolory. Wspaniale. Trzeba klepać sobie jaja, jak się widzi, że ktoś ma niebieski kolor. Spokojnie, panowie, to tylko gra, zachowujcie się. Okpać się. Okpać? Co to znaczy, kurwa, okpać? Daltonista chyba jesteś, skoro ja jestem czerwony. To ogarnij swoje pomidorki. O Boże. Tragedia. Poniżej 1000 WN8 świeci się na czerwono u mnie. A tutaj ty swoje warzywa. Pokazałeś teraz szczyt swojej inteligencji, protku. To masz stare WN6. Twoja stara też pokazała mi szczyt. Kurwa, ja pierdolę, jaka żenada. To jest... Ach, kurwa. Bez starej, bez starego by się nie obeszło, no bo przecież... Do szklarni kampersi. A co ma szklarnia do kampienia? Kurwa, jakie bzdury. Weź się ogarnij. Weź se ogarnij kulturkę. Moja stara by cię nie opluła. <laughs> Ktoś mu tam napisał. Ale laskę dobrze robi. No oczywiście, laska też musi być, no bo to jest, kurwa, dorosłe.
Mam go na celowniku.
Bo kolega bierze do pyska.
Nie widzę celu.
Niepotrzebnie tu wchodzili z nimi w jakieś niepotrzebne dyskusje. A dlaczego, powiedz mi, ty do swojej mamy mówisz Adam? Słuchaj, gówniarzu, ty mi na rodziców nie wjeżdżaj. No właśnie, tutaj dobrze gość napisał, się na rodziców nie wjeżdża. O, drzewo bez pnia. Tu kolejne. Mówisz jak coś. O, kolejna poprawka. O, zrobił błąd, trzeba.
Już się nic.
A dlaczego ty pisać nie umiesz?
Wynośmy się stąd.
Jak nie potrafisz nic mądrego powiedzieć, to trzymaj gębę na kłódkę. Ha, to, że bierze do dzioba, a mrówki robią resztę, to wiadomo. Kurwa, jaka to za żenada jakieś, to jest jakiś kurwa idiota, no. Idioci. Ale wiem, że moja mama jest kobietą. No, tutaj wyszło koledze.
Tragedia. Jesteście bystrzy jak woda w klozecie. Lubi ją pić na kaca, no. Debil, kurwa. Oj, tutaj kolega dobrze napisał. Żal na was patrzeć, że macie zielone staty, a kultury nie ogarniacie. Bardzo dobrze. To jest niestety prawda. Co mi z tego, że ktoś ma kolor, a jest totalnym, kurwa, debilem, idiotą. Nie wiem jeszcze, jak to nazwać. Żal to twój wiek. Żal mi twojego ilorazu inteligencji. No, tutaj tak, czad rzeczywiście śmierdzi czadem, wali. O, też, kurwa, z tego klanu widzę inteligencję strasznie. Dobra, dajcie spokój, już żarty były tylko. No, spoko. Dobre żarty. O robieniu laski, że czyjaś stara robi laskę, to jest rzeczywiście super żart, naprawdę. No... To trzeba mieć najebane w głowie. Ile to matka musiała do takiego, do pizdy śniegu napchać, żeby takiego kurwa bałwana urodzić, to ja nie wiem. To trzeba mieć zgniły kurwa umysł, łeb. Ja pierdolę. Za twoją matkę też GG. Nieźle świruje. Leszczyk jesteś i tyle, tego nie zmienisz. Kurwa, ja pierdolę. Taki mieć teleport tylko i tak kliknąć na ten i taką lepę mu wypierdolić w papę. Może by się nauczył. To by się przydało takie coś mieć. I taki kurwa jeden przez kark albo w mordę Kanadyjczyk na odmulenie by się przydał. No ja jebie, bla bla bla. No, to na tyle. Dzięki na razie. Pozdrawiam wszystkich. No, oczywiście nie idiotów.